Mamy to? Mamy to. Dobra. Generalnie to tak. Sprawa wygląda tak, że jest 6 osób w domu. Gierka polega na tym. Jest 6 osób w domu. Wszyscy jesteśmy dziećmi. I musimy znaleźć klucz do piwnicy. Ale jedna z tych 6 osób jest sąsiadem czy coś i przeszkadza innym albo zabija, wiecie? Aha, a ja nie wiedziałem, na przykład się dowiedziałem wczoraj.
Tylko jeden impostor? Co to za łatwa giera, dawaj dwóch.
No tak.
Halo, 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 słychać mnie?
O kurwa!
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, japczan.
Co?
A cię kurwa pierdzi ci mikrofon mocno.
Ale u was też chuj pierdzi, no stary, tobie tak pierdzi coś to chuj jak głoś.
Kurwa.
Ej!
Kurwa.
Michael!
Ej, też wam tak trzeszczy wszystko?
Nie, git jest.
Tak trochę.
Normalnie słyszycie.
Kurwa mać. No napierdala.
Ja mam dobrze.
Powtórz.
Bo ja się skoczyć.
No musisz dawać na mikro w ustawieniach cały czas zmienić.
Dobra.
Tak, co tak trzeszczy?
Tak jak Lukiego cię.
No u mnie też, wszyscy trzeszczą.
Co tu tak trzeszczy?
Był. Na dole.
Nie, ja wychodzę, kurwa, nie wiem co tu
O,
Siedzi na Discordzie.
robić.
postaci sobie można wybrać.
Wołaj go.
Ej, jak go... Dobra.
Musimy mówić jak zamulaste kurwy.
Jak zamulaste kurwy? No to ja mówię. Siema widzowie, dzisiaj szaszki.
A przeszkadza wam? A chuja, nie, tego nie zmieniam. Pierdoli mnie to, ja na tym mikro gram.
<laughs> Dobra.
Da się zrozumieć, jest git.
Dzisiaj jest 100-0 challenge.
Jest git.
I za 2 tygodnie stream.
Potem czołgi będą. I za 2 tygodnie się widzimy, bo muszę jechać do ekipy. A nie, sorry, mam sesję.
Dobra, rozpoczynam. Nawet nie wiem, na czym to polega.
Ej, co to jest?
No, ta gra wygląda, jakby była najlepsza na świecie, gramy.
Dobra, to gram tak.
O!
Dobra, lecimy. Kurwa, ja złym jestem.
Słyszymy się?
Co?
Halo, słyszymy się?
Czy się słyszymy,
Halo,
Słyszymy.
Ale
mordo?
słyszycie mnie?
słyszymy się.
Ej,
Dobra, many. Siema.
Dobra, kto to?
Siema.
ja
To jest
O
jestem kidem,
sąsiadem.
kurwa.
ja jestem kidem.
No.
Jestem dzieciakiem.
Ja też.
To jest sąsiadem.
Ja latarkę mam.
<laughs> O kurwa.
Ty, kto rzucił latarkę? O kurwa, dał się.
Ale o co chodzi teraz?
Ja.
Ty, co?
Ej, oddaj!
Kluczów szukamy.
Kurwa, ja mogę karabin zrobić.
Już zajebałem komuś latarkę. Oj, trzecią.
Ty, można sobie puszkę wziąć.
Ty.
No dawajcie mi latarkę.
Ty
Co robi puszka?
Ja mogę kraftować itemy chyba.
Ja nie wiem.
Popo!
To.
Słychać mnie w gierce czy nie?
Popatrz na mnie.
Słychać mnie?
Ej, kurwa, ale razi, ja pierdolę.
Słychać,
Jaki jesteś dzieckiem?
Szukaj klucza. Dzieciak jestem, no.
Dobra, dobra. A jaka jest twoja ulubiona zabawka?
A ty? Bionicle są moje ulubione.
Dobra.
No twoja?
Resoraki. Hot Wheelsy.
A.
Patrz, jak ja biegam po batonie, co jest?
widzę, widzę.
Kurwa, ja... Ej!
To!
Co?
Latarkę mi zajeba, Aki!
To nie ja, mam swoją mam!
No oddawaj latarkę
To przecież ja też mam
Ej, mam
moją!
swoją.
klucz, mam klucz!
Japczana biją!
Kaska!
Ała!
Ty, zobacz to.
A!
Pobijać pana!
Gdzie?
On jest impostorem!
Ty, wali go, wali!
O kurwa, o kurwa, o kurwa! Ty!
Wysocki mnie goni! Wysocki mnie goni! On jest szmatą!
Gdzie jesteś, Japczan?
Kurwa, Japczan, gdzie jesteś?
Stójcie mnie!
Jest, widzę go! Zostaw go! Zabił Japczana!
Jak mu pomóc?
O kurwa!
Zabił Japczana, spierdalamy! Ja mam klucz jeden, wkładam.
Ale jaki numer klucza?
Czerwony!
Ale numerek na... Kurwa, czerwony?
Nie ma tu numerku, czerwony jest.
Ja pierdolę! Skąd ty masz procę? A kurwa!
<laughs> Bierzemy kurwę.
Ja pierdolę!
Słyszycie mnie?
O!
Jest kurwa.
Słyszycie mnie?
A! Pomocy!
Co kurwa?
Czekaj,
Pomocy!
Dawaj mnie.
czekaj!
On się przemienił w Lucky Steve'a,
Uciekam!
Spierdalamy!
Biegnę!
On się może przemieniać.
Japczan, oni cię nie słyszą jak coś!
Co?
Oni cię nie słyszą, my się słyszymy tylko ci, co wyjebali nas.
Aha, on się może przemieniać, chuj jebany.
<laughs> Kurwa! Ja myślałem, że to Luki biegnie z procą, <laughs> ja tu
Warlock mnie goni na dworze,
Ty, a
dostałem...
uważajcie!
Wysocki mnie wali z procy, mówi, pa jaki śmieszny wali, walę cię z procy.
Co jest, pomóż mi, Aki, pomóż
Ja mówię, czemu mnie walisz?
No na dworze jest, na dworze jest!
To on mówi, bo cię nie lubię i ten. I nagle się przemienił w takiego dziadka i mnie zaczął napierdalać, ty.
Co? Ty, a jak Luki go ogłuszył?
Nie.
Pewnie puszką w niego rzucił.
Co to jest?
Ty, ula... Jak oni mają go pokonać, kurwa? Jak się da rozjebać sąsiada niby?
No nie wiem. Chyba będzie można...
Trzymasz się?
A nie da się z piątchy walnąć? Pojebie.
Mika.
No i GG.
<laughs> Ściąga słuchawki.
<laughs>
O, o kurwa, już?
<laughs> Ja pierdolę. Jest jebany, wyruchał nas, kurwa.
No i lost.
Ej, ale OP jest kurwa ten sąsiad. Witam, halo. Dobra, jestem
O, znowu
Witam.
dzieciakiem.
jestem dzieciakiem.
Kto tutaj jest impostorem? Proszę się sprzedać.
Ja jestem dzieckiem i mnie tu nie wkurwiaj.
Kto jest impostorem?
Ja nie.
Ty, co to jest?
Mam torbę jakąś.
Ktoś mi zajebał klucz sprzed oka.
Aaaa, kurwa! Zostaw mnie, szmato jebana!
Kto cię goni? Kto cię goni, Popo?
Goni mnie, kurwa, sąsiad!
Ale kim on jest?
Gdzie?
Kurwa, nie wiem, kto to był.
Gdzie sąsiad?
Kurwa, usłyszałem, jak za mną się dziwka przemienia
Tu!
Gdzie
tylko.
Ty pewnie jesteś Aki, nie?
sąsiad?
Uciekamy, to Aki jest.
O kurwa, on w niego jakimś hakiem zarzucił. <laughs> Co jest kurwa?
Ale creepy to jest jeszcze ta kurwa dziewczynka z warkoczykami, kurwa. Chce kogoś zajebać.
O kurwa! Ale outplay zrobił! Nie uratował!
Mi się wydaje, że nawet Wysocki nie wie, co robi.
Wydaje, że on jest taki spocony, że to chuj. W ogóle. Co robi Wysocki? O kurwa, <laughs> Wysocki na siłowni.
Może nie gadajmy ze sobą.
Kurwa, jaki ten dom ma popierdoloną konstrukcję. Aki się zabawkami bawi. O kurwa. Nie. Nie.
Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił?
Wypierdolił się. Skoka zajebał, kurwa, magika.
Się podniósł już.
A Michałek, weź wydrzyj mordę.
O kurwa, widzą się.
Nie.
Widzą się.
Nie. Albo?
Cóż za pogoń. Wysocki dostaje. Wysocki, kurwa, z procy dopierdala? Drzwi do piwnicy, drzwi do piwnicy.
O kurwa.
O kurwa, nie ma. O kurwa, ale go opierdolił. O kurwa, ty, znowu go O kurwa.
No i siema.
Ale huka mu przypierdolił.
Kurwa wielka. Samemu, już nawet ja sobie wolałem skoczyć do was za mapę.
Ty, ale zajebiście ci szło. Tylko tych kluczy chyba... Mogę zmniejszyć ilość kluczy, żeby było nam łatwiej.
Ja pierdolę.
No nie wiem, kurwa, samemu nie idzie, ta mapa jest zbyt
No.
Dam na 3 klucze, bo tam jest 6.
wielka. Ja miałem dwa klucze, a jeszcze trzeci znalazłem.
No siema.
Szybki raz.
O siema. A to przejdź.
No halo, no pomoc!
Ej, Wysockiego biją, Wysockiego biją!
Ty kurwo, czemu do mnie strzelasz?
Wysockiego biją, ho! Halo!
Pomocy!
Co ty taki mocny, nieśmiertelny?
Michałek bije!
Popełni orzechy?
Pomocy! W takim, koło piecyka, w dużym pokoju.
Leży, leży, leży! Kurwa, co jest?
Kurwa. Kurwa, widziałem, jak ktoś kogoś zapierdolił.
Kto mi zakurwił? Co to za kurwa tu jest?
<laughs> Ja ci zajebałem. Ty kurwa, czemu ty masz jakiś...
Zostaje. Suka, czarny.
Ja.
O!
Kurwa!
Kurwa!
Mam to, bo wypiłem mleko.
A co mu w ręce się stało?
Co ty jesteś?
O kurwa!
O! <laughs> O kurwa mać!
No co ty?
Halo, żyjesz?
No żyj, ale podnieś mnie.
Poczekaj, idę już.
David tu jest, w sensie zostałeś.
A! Kurwa!
Dostałeś, puść szmato!
Puść mnie, skurwysynu jebany!
Elo? Elo?
Puszczaj mnie!
Nie. O.
No zostaw, no kurwa, zostaw mnie, no.
Ja pierdolę, <laughs> ktoś mnie napierdolił tutaj. A, bo ja w ogóle nie mam tych już.
Ej, ktoś tu biegnie, ktoś tu biegnie, ktoś tu biegnie.
O kurwa, o kurwa!
To dojeżdżajcie go z przedmiotów po prostu. On padnie.
Ty, a co jest?
To jest... Nikogo nie ma. Chodźcie za mną.
A te?
Ej, kurwa, kurwa, atakują go! Pomocy, pomocy dla kumpla!
Niego, wal w niego, wal w niego!
O kurwa, smoka zarzucił!
A, co to jest? Co to jest?
Uciekać to mój teren.
Dobra, mam pomysł. Dobra, zajebisty to był pomysł. Teraz kurwa będzie się ślizgała tam. No ją znajdziemy. A, kurwa! Kurwa, szmato jebana! Pierdolona dziwko! Skąd on się kurwa wziął tam?
Elo? Zapraszam, zapraszam do mnie. Chodź, chodź.
<laughs> Ja pierdolę.
Pobawimy się, pobawimy się.
Nie no kurwa, przecież to... On się może w przedmioty zmieniać?
O.
No, gra klaunem to może.
Ja pierdolę! Ty pa jak krzesłem zapierdala jebany. Co jest do chuja? A gdzie jest kurwa ten? A ten kurwa mechanik jebany, złota rączka szuflady kurwa przeszukuje. Jebany kurwa telewizor.
Ty, aleś dopiero szczaiłem, o co chodzi. Że Mechow to jest Michał po angielsku, czy nie?
Nie, Michael to Michał.
Michał.
A nie Mateusz?
No ta, Mechow i mówisz Michał.
O kurwa, bez kitu.
Ja myślałem, że to jakaś losowa nazwa, a to bez kitu jest taka przekminka na Michała.
<laughs> Ja pierdolę. Już wolałem, jak to był Mechow jednak. <laughs> Teraz mnie łeb zabolał. Kurwa, Aki z pudła telewizor wyczarował, ale chuj. Koniec. Sąsiadinio, kurwa, wygrał. Siema.
Oj chuj. Nie mogę znaleźć tej jedynki jebanej nigdzie.
Siema.
Ty, ale dobrze było.
Ja to ciebie nie mogłem znaleźć. Tylko cię słyszałem.
No tak, ale klucz był za jedynką i nigdzie jej nie było.
Takim chujem jesteś, Michał.
A co zrobiłem?
No przestraszyłeś mnie.
No witam.
O, jestem dzieciakiem.
Ja dzieciak, ja dzieciak.
Ja dzieciak, ja dzieciak, halo.
Ta sama mapa.
Gdzie cię ktoś uderzył?
No tutaj.
O kurwa!
Gdzie stoję ktoś?
Ja
Kto to
Mateusz
pierdolę!
zrobił?
pada.
Ja dostałem boosta. Ty, tu otwarty jest?
O kurwa. Siema!
Witam.
O, mam dwójkę.
Pomocy, pomocy, pomocy!
A kurwa, co jest?
Pomocy, goni mnie, potwór!
Gdzie?
Kto cię goni?
Uciekaj, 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 uciekaj.
Goni mnie potwór!
Widzę, widzę, widzę go.
To japczan, to japczan, to gruby, to gruby, to gruby.
Goni mnie coś, kurwa!
To gruby.
Ty.
Kto jest dowódcą?
To ja, to ja, to ja.
Tu?
O kurwa, kurwa, jest tu, jest tu!
O kur...
Jest tu, popo, spierdalaj, spierdalaj!
Nie, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie!
Jak?
Dobra, ratuję cię, pierdolę.
Siadamy.
Movement speeda daje.
Kurwa, pomocy, pomocy, zabijcie tę kurwę szmatę! Ja was uratowałem, halo! A jak to kurwa? Rzuciłem swoją latarkę jebaną, żeby uratować kolegę, a te kurwy mnie zostawiły.
Kto tutaj leży? Kto tu leży?
No ja leżę, ja leżę.
Oni nic nie mówią, czy o co chodzi?
No. No ja pierdolę, no co za nob jebany.
<laughs> Nie, wychodzi na to, że <laughs> sąsiad jest kurwa OP w chuj.
Nie wiem, no on stał za skrzynkami, ja nie miałem czym w niego rzucić nawet.
A, znowu Aki został solo. A mamy chociaż jeden klucz, kurwa?
No tak, Aki zdobył jeden klucz chyba. <laughs> Gruby w ogóle co gada tej, on mówi tak. Tej muzyczkę słychać, uciekajcie.
<laughs> Muzyczkę słychać, uciekajcie.
Jebany impostor. Ty klucz ma Aki, Aki ma klucza jeszcze jednego.
Chodź no tu.
O kurwa.
Narka.
Ty, dwa klucze
Czemu tak
<laughs> Ale
znalazł.
zapierdalasz, chuja się?
mu narę zrobił, ty!
Przywódcę.
Widzi go cały czas.
No zamykaj te drzwi Dobra, GG, siema.
Nie, nie, nie. Nie, spierdolił się. Ale to widać.
Czemu wy Popo uratował, a wy go osraliście, skurwysyny?
Nie wiem, kurwa,
A
No bo ja...
ja...
Lukiego to skajtowałem jak taką szmatę.
Ale generalnie go się...
Burgier...
Ty, a ja nie wiedziałem, jak się przemienić. O 21.
No wiem.
Ej, znowu ta mapa. A nie, inna.
Ej, znowu mam impostora, co jest?
Ja cały dzień tak miałem. A nie ma innych map?
Popo.
Kurwa, bo ja miałem na drugi monitor kliknięte. <laughs> Dobra.
Halo. Jakąś skrzynkę wziąłem, chciałem ją otworzyć, nie chcę jej.
Lecę się z tym życiem.
Ty pa, ten młotek jest zielony. Ej, oddaj!
To ten?
Mam cię, kurwa!
Oddaj.
Ty, pomocy!
Ała!
<laughs> Kurwa, sorry. Kurwa, jak?
Luki, jesteś
Czemu nie mogę tu wejść?
Nie jestem, nie jestem, nie jestem, no.
od Ale nie krzycz tak, Luki, proszę.
Ale ja normalnie...
Czemu nam się nogi palą? O co tu chodzi w tym?
To ja jestem.
A, ja wziąłem, ale coś otworzył tutaj.
A, dobra.
Ło, kino!
Nie.
Ej, chciałem coś takiego mieć kiedyś. O ty kurwa jebana!
Kurwa!
Ja się ciebie boję.
Aaaa!
Co jest?
Dobra, to nie ty.
Kto jest? Kto jest?
Popo jest! Popo oszust!
Kontrolę.
Okej.
Popo oszust, uciekajcie!
Oślepcie go, oślepajcie go!
A masz kurwo jebana!
Siema, kurwy!
Popowska! Gdzie? Masz kurwo młotkiem!
A, tu teraz.
Nie, puszczaj mnie, ty kurwo łysa!
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gruby, gdzie jesteś?
Szmato, puszczaj mnie, na górze, w dół, w dole, a?
Siema, dziweczko, chodź, tu cię opierdolę, smacznego!
Chodźcie w trójkę, bo jak ten jeden padnie, to musi ratować resztę.
Tej.
Dobra, dobra.
Ale świeć normalnie. Co to jest,
Gówno widzę, gówno widzę, gdzie jesteście?
No nie tu, wracaj.
Gówno widzę, gdzie stoicie?
Na dole, na dole.
Tutaj, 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 na dole, na dole.
Jak to się na
Masz jedynkę ktoś?
A!
Siema, kurewko jebana!
Pomocy, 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 pomocy!
<laughs> Witam, można cię opierdolić, szmatko?
Dwa klucze na mnie!
Dzięki. Co, kurwa?
Luki.
Co, co, co?
Chodź tu, masz ostatni klucz do otworzenia.
Gdzie? Gdzie?
O kurwa, dojeżdża mnie.
Kurwo, chodź tu!
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie?
Czekaj, bo goni mnie, goni mnie.
Gdzie, ale gdzie jesteś? Na dole, na górze?
Kurwo! Czemu ty jesteś taki gruby, a taki szybki?
Kurwa. Strzelaj w niego.
Nie no, nie strzelaj we mnie, kurwa.
Skurwa, nie mam.
Chodź tu, szmato jebana.
Ano.
O kurwa, poczekaj, bo oddychać nie mogę. Chodź tu, szmato bita, kurwo jebana, e! No co tak zapierdalasz, ci nie pojebało? Ej, mała dziewczynko, proszę, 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 chcę na chwilę cię tylko. Dobra, trzmięki.
Ej, skąd miałeś młotka?
<laughs>
A ten młotek to do dupy jest.
O. Siema, dasz coś? Kurwo jebana, ho!
Kurwa.
Dobrze, kurwa, jak zbejtowałem tę rurę na piwnicę.
Jak ty kurwa otworzyłeś to?
No nie wiem, jako sąsiad chyba mogę samo otworzyć. Siema, ja dzieciak.
Ja też.
Jak jeszcze nie wiadomo, dopiero teraz się pojawiło.
Siema.
Ja tu mam jedną kłódkę.
O,
Pomocy, pomocy, pomocy!
Ej.
O kurwa, o kurwa!
Otwieraj, otwieraj!
Rzucaj w niego.
Co to jest?
A, pomocy, pomocy, pomocy!
Ja klucz mam. Mam klucz.
Nie!
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj!
Uciekam! Znowu mnie dopadł, pomocy, rzuć, rzuć!
Znowu cię dopadł? Kurwa, zostaw Davida, szmato pierdolona bita!
Ej, jak wszyscy są tu, grubasie jebany!
Kurwa! Kurwa, drugiego...
To ty jesteś!
Halo! Pomocy, kurwa!
Uciekajcie przed popo, kurwa!
Siema.
Wiesz.
Halo? No nie bij mnie, kurwa!
Spierdala gruby.
No we, bo mało HP mam, szmato jebana! Co jest, kurwa?
Kurwa. Aki mi już powiedział, kto to jest, bydlaku. Jak... Skończyło mi się ammo, co mam z nim zrobić, chłopacy? Ty, jak to pomóż, pomóż, to nie ty?
No nie wiem.
Czekaj.
Kurwa, uciekaj!
Kurwa, jesteś taki głupi.
To Aki jednak! Dobra, to chodź, idziemy go najebać.
Kurwa, zażynają nam chłopa u góry, a ty mnie napierdalasz orzechami, dziwko pierdolona!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Nie, nie pomogę ci już!
Bo Aki krzyczał, że to ja.
Gdzie do góry, gdzie do góry, halo? Dobra, ja czołgiem kurwę potraktuję. Ja pierdolę! Kurwa, co?
Dzięki. Ale huka dostałeś.
O kurwa. <laughs> Ty. Nie wiem, kurwa, to jest popierdolony ten hak.
Mam go, Luki, dostał! Kurwa, Wysocki gnido jebana!
Jest tu kutasiarz!
Kurwa.
Pomorza kurewko jebana!
Dostał latarkę.
Nie zasłaniaj mi go!
O kurwa.
Która to szmata?
Ucieczka!
Wysocki!
Okej?
Znowu goni, znowu.
<laughs> Japczan mi pomógł, którego zostawiam sadgę.
Kurwa, tu jest druga dwójka, tu nie ma klucza?
Ja nie mam, szukaj po ty.
Ale ja miałem trzy dwójki, wiesz? A nie mam teraz, kurwa, żadnej.
Co tu się zrobiło? Chodź.
A widzisz, kurwa.
A tu też dwójka. Zaraz szukaj dwójki. O, ale batonów, ty.
Kurwa, pomóż, pomóż, błagam! Kurwa, kurwa, mnie zło, on może tak od razu?
Uciekaj, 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 uciekaj.
No, trochę tak, ale takie oro na Wysockiego, takie oro co na Wysockiego zrobiłem 10 rzutów, dostał kurwa Michałek i tak raz nie trafił.
Kurwa, szmato jebana pierdolona lęborska!
A kurwa, zaorał.
Spierdalaj, dziwko! Kurwa!
Dobranoc, dobranoc, dobranoc.
Skakałem! Skakałem, kurwo jebana przez okno!
Ja miałem jeden klucz, użyłem i miałem trzy karty jeszcze. Ale bro.
Kto idzie z
Po trzy osoby, kurwa, zapraszam do mnie. Dwóch śmiałków.
No co wy tam brzyd?
No dobra, ja też.
O kurwa, ale mi się ekipa trafiła.
<laughs> Ale drużynę mistrzów dostałeś.
No to kurwa, lecimy.
Mam kartę.
<laughs> Lecimy dur.
Siema, halo.
Mam kartę, gdzie jedynkę mogę dać?
Kurwa, jakie wkurwione harcerki już czekają tutaj. Kartę?
Tu jest, tu jest, tu jest, many! Tu ktoś jest, zamienił się w przedmiot. Klaunem jest.
To
Gdzie?
Michałek.
Michałek jest klaunem.
To Michałek, to Michałek, Michałek, to Michałek.
Ełko!
Nie.
Michałek Szmato, jesteś batonem?
<laughs>
Chuja neta mu wyjebałem, wiesz?
Piwnicę otworzyłem, halo.
To jest dźwięk otwarcia piwnicy, a nie tego.
A.
Kurwa, pomocy u góry!
Kurwa, kurwa!
Idę.
Harcerka jakaś!
O kurwa! Dostał kurwa dzidę w pysk.
Kurwy.
No mówiłem, że to Wysocki, bo to był ten facet.
Wypierdalaj szmato jebana! Ale muszę już spierdalać generalnie. Nie no kurwa se jaja robisz chyba. No weź mnie zostaw.
<laughs>
Otwórz kurwa! <laughs> Otwórz!
Jak się otwiera.
Dobra, spierdalaj kurwa rura jebana!
Dobra, uciekaj.
Dobra, nara. Nie no, nie pierdol, że to samo zrobiłem. Da radę. <laughs>
<laughs> Dawaj jeszcze raz.
To poczekaj. Jeszcze raz, dobra? Ja ci walę te... Ty. A coś ci się dzieje?
Zostaw mnie. Będę musiał cię złapać, jak mnie uderzysz.
Ty, ale... To cię nie bije nawet chyba.
No nie, nie bij. <laughs>
Ty
Jak to kurwa
jaki to ma sens, kurwa?
A jakbyś mnie teraz walnął? A, to nie wiem, jaki jest sens.
Da radę otworzyć jakieś drzwiczki?
<laughs> Da radę, ho.
Szefie?
<laughs> Szukamy.
O!
Tak się nie robi.
Nie no, dogadamy się, kurwa, jakby... Wie, <laughs> kierowniku. Puść mnie, kurwo. Dobra, wpierdalamy się zobaczyć tak o, co jest w piwnicy?
Kurwa, złoty, ja, o, git, klucz.
A, no jak, kurwa?
Kurwa. A! No dobra! To na tej zasadzie działa, że po prostu otwierasz piwnicę i palisz lotę z bomby.
A wypierdam z kierkielo.
Dobra, elo, dzięki. To co? Koniec kurwa gierki sąsiadów. Ale fajna jest. No, podoba.